Dobra, co to jest za materiał Gniazdo Nostalgii? Dawaj, obejrzymy sobie clickbait, ale oglądamy. Może będzie coś ciekawego. Temat Gothic Remake'a zawsze ciekawy. Się wydaje, że Gothic Remake będzie świetnym po prostu case'em do dyskusji o wiele, ale to o wiele później. Patrząc na to, jak ten projekt się rozwija i teraz przede wszystkim, jak dużo pojawiało się red flagów i jak były one adresowane, jak rozwiązywało się problemy tej giery. No, let's go.
Siemka, Gniazdo z tej strony.
Siema Gniazdo.
Ostatnimi czasy zajmujemy się Gothiciem na kanale, więc jako że wychodzą informacje na temat Gothic Remake, to fajnie będzie się podzielić opinią. No i przy okazji chciałbym was poinformować na temat następnego filmu z Returninga. No ale to zaraz, najpierw Gothic Remake.
Ja nie grałem w Returninga.
Może to, co powiem, będzie zaskakujące dla niektórych, no bo gram w Gothica od dwudziestu lat, w zasadzie robię sobie
Ale mi się podoba. Jakie piję teraz Holy, stary, piję guawę. Guawa świetna, bardzo lubię, już prawie mi się skończyła panato. Ile stary tego wypiłem. Zara końcówka. Jak ktoś by chciał sobie kupić z kodem LUDOS dziesięć procent taniej, polecam na całe zamówienie. Część prowizji też leci do mnie, także mnie wspieracie, więc bardzo miło.
odświeżenie serii co roku, bo uwielbiam tą serię, kocham tą serię, wychowałem się na niej i pewnie tak będę do końca życia robić, niezależnie ile to życie potrwa.
Ja też kocham Gothica.
Ale ja mam dosyć tych informacji, które są mi serwowane w ramach tego, że mówię o Gothicu, bo aktualnie sobie coveruję właśnie Gothic jedyneczkę, Gothica dwójeczkę i tak dalej. Ja sram na to, jak ta gra wygląda na prezentacjach. Grałem w demo tego tytułu, to mi dało komplet informacji. Ta gra będzie totalnym ściekiem i prawdopodobnie będę ten tytuł kochać.
<laughs> I to jest syndrom bitej żony, będąc graczem. No, no tak to wygląda. No ale, ale no tak jest, no.
Również, albo będę przynajmniej uwielbiać. Możliwe, że nie będę wracać do tego tytułu,
Mi się właśnie wydaje, że replayability Gothica Remake będzie tym kluczowym elementem, który będzie trzeba poddać ocenie. Czy to będzie remake, który po prostu wejdziemy, ogramy tego Gothica w nowej wersji i powiem, o okej, fajnie było zobaczyć Gothica stary na Unrealu, fajnie było zobaczyć Gothica z nową, z nową graficzką i za rok wracając do Gothica, czy wrócimy do starego Gothica, czy wrócimy do remake'a, bo no to wszystko będzie zależne od tego, jak, jak w tym remake'u się będzie poruszać, jak będzie wyglądał system walki, progresji, jak będą te nowe wątki wyglądały i to mi się wydaje, że będzie taki naprawdę główny, ale to główny filar oceny tej gry. Czy po przejściu tego Gothica sobie myślisz, kurwa, albym zagrał w remake'a dwójki, czy tak raczej myślę, no, a to dwójkę to nie wiem, czy będzie warto remake'ować.
bo nie będzie oferować na przykład modyfikacji, albo w zasadzie czegokolwiek interesującego.
No właśnie, a potem ograsz moda do Gothica jeden, który przynosi content z remake'a do oryginału, no.
Ale przejdę go sobie, kupię sobie ten tytuł na premierę.
Czemu? No bo właśnie gram w Gothica od dwudziestu pierdolonych lat. I możliwe, że troszkę za bardzo emocjonalnie do tego podchodzę, no ale cóż, bywa.
Ciężko, żeby ludzie nie podchodzili emocjonalnie do gry, na której się wychowali, która ukształtowała w nich zamiłowanie danym gatunkiem gier komputerowych. No serio ciężko, żeby ludzie do tego nie podchodzili emocjonalnie.
Wracając, mam po prostu wrażenie, że dostaję informacje, czy też update'y na temat każdego jednego małego feature'a, na który wpadną twórcy, bo twórcy nie są w stanie zachować nic dla siebie. Do cholery, dostaliśmy cały artykuł na T V Gry na temat tego, że twórcy prawdopodobnie jednej z najbardziej zjebanych gier w tym dziesięcioleciu, czyli Gothic Remake,
Jezu, co on gada, kurwa. Ale, ale jad wylewa. Podoba mi się, daję lajka i idę dalej.
się inspirują Wiedźminem trzy. Oho, Polakami się inspirują.
Jezu, ale są też takie bezsensowne teksty, które są rzucane w wywiadach właśnie tylko po to, żeby budować ten marketing. Kochamy Wiedźmina trzy. <gasps> Tak, tak, inspirują się Wiedźminem, jest, Gothic jest polski, bo Wiedźmin jest polski. Ja nie wierzę, że są ludzie, co się na to łapią. Nie wiem, to są ludzie, którzy klikają stary w reklamy powiększanie penisa i myślą, że te kremy działają, czy o co chodzi? Czy odpowiadają stary na maile, że jakiś książę z Afryki oferuje im dwadzieścia milionów dolarów. No, no ja mam wrażenie, że są tacy ludzie.
Ktoś z zagranicy się inspiruje grą. I ja nie wiem, czy powinienem was uświadamiać, ale Wiedźmin trzy to jest jedna z najbardziej udanych gier zeszłego dziesięciolecia. No niesamowite, że R P G akcji, którym Gothic Remake prawdopodobnie będzie, się inspiruje jedną z najbardziej udanych gier.
No.
Swoją drogą, wiecie, o jaką inspirację chodzi? Wiecie, o jaki niesamowity feature, który sprawi, że Gothic Remake od Wielkiej Alchemii zamiast trzy na dziesięć będzie cztery na dziesięć, ponieważ zaimplementuje feature z Wiedźmina, który był tak wspaniały, a jednocześnie tak zjebany, bo my się jako Polacy musimy jarać, że Wielka Alchemia spojrzała w naszą stronę i zaimplementowała coś z Wieśka do Goticzka. Uwaga, uwaga. Chodzi o to, że w ramach loadingów narrator będzie przypominać fabułkę.
<laughs> Ja pierdolę. To jest grubo.
Po pierwsze, dla kogo jest ten feature? Sorry, ale my tą fabułę znamy na pamięć, a prawdopodobnie będziemy jedynymi osobami, które kupią ten produkt. No chyba że chodzi o dziennikarzy, ale szczerze mówiąc, jebać ich, mam ich kompletnie gdzieś i mnie nie obchodzi, czy będą ogarniać tą bardzo skomplikowaną fabułę Gothica pierwszego, czy nie.
Po drugie, Wiedźmin trzy wychodził w dwa tysiące piętnastym roku. S S D-ki jeszcze nie były na tyle popularne, żebyśmy wszyscy je mieli, ale w momencie, w którym zupgrade'owaliśmy swój dysk, się okazało, że ten feature jest po prostu do wyjebania. A czemu? Ponieważ gra się ładuje o wiele szybciej niż to przypomnienie odtwarza. Czyli ten niesamowity news można odbierać również w sposób, uwaga, Gothic Remake będzie mieć niesamowicie długie loadingi jak na dzisiejsze standardy, ale spokojnie, nie ma tego złego, bo przynajmniej w tych długich loadingach będziecie mogli mieć recap fabularny. To, to nie jest coś, co jest spierdolone, to jest feature.
Przypomnienie narratora w trakcie loadingu. A, E, O, I, O, I. <laughs>
Ale wracając już do głównego tematu odcinka. Ja wiem, że ten tytuł prawdopodobnie będzie niesamowitym niewypałem. Ja wiem, że prawdopodobnie tytuł zostanie kupiony przez kilku Polaków, kilku Rosjan i może dwóch Czechów. I prawdopodobieństwo tego, że kiedykolwiek otrzymamy Gothic dwa Remake, oceniam na bardzo niskie.
Ja też.
Zresztą patrząc na jakość Gothica Remake, prawdopodobnie nie chciałbym tego tytułu dostać nawet. Ale mimo tego, tak jak wcześniej wspomniałem, ja Gothic Remake kupię na premierę. Ja pewnie będę się bawić w nim przegenialnie. Ale nie chciałbym po prostu, żeby się okazało, że przed premierą dostałem informację na temat każdego jednego małego jebanego feature'a, który został zmieniony. Bo na przykład ja się nie prosiłem o to, żeby dowiadywać się, że walka ze Śniącym została zmieniona w jakikolwiek sposób. Mimo że opierając się tylko i wyłącznie na logice, byłem w stanie dojść do takiego wniosku, no bo ta walka jebała gównem. Była zjebana, największe zło, z którym się mierzymy w całym tytule, se stoi i miota ewentualnie po jakimś patchu nas kulami ognia.
Pięć filarów.
I żeby też nie było, ja nie atakuję tych dziennikarzy. Oni chcą po prostu zarobić na życie, chcą po prostu mieć jakiś temat, który siądzie. Wiedźmin i Gothic na jednej miniaturce, no niesamowite, niesamowity feature. Ale to jest bardziej apel do twórców. Znam historię gier, które wyglądały jak gówno jeszcze trzy miesiące przed premierą i w te trzy miesiące naprawdę dało się coś ogarnąć. Skupcie się na robocie, zróbcie z tego tytułu coś, co będzie chociaż okej. Zróbcie coś, do czego może jakiś fan Gothica wróci. Z ciekawości. A nie, że będziemy wracać cały czas do tego Gothica jedynki. A tak się prawdopodobnie to skończy, bo aktualnie to sracie nam do ryja.
Też mi się tak wydaje.
I my się z tego powodu cieszymy. Niezależnie czy to hejtujemy, czy nie, to żyjemy tym. Bo my kochamy tą serię. I szanujcie to i pracujcie. Zapierdalajcie ile wlezie. I też super by było, gdyby w ramach tego development time'u, którego wam zostało niewiele, nie skupialibyście się na tym, żeby implementować coś
Znaczy problem jest taki, że ten development time trwa sześć lat.
Oczywiście teraz się gasi pożar i mówi, że to są tylko cztery i pół roku, a nie sześć lat, yy, bo w sumie zrobienie tego pierwszego playable teasera to nic nie znaczyło i tam wszystko poszło do kosza, no ale no dużo czasu nie zostało, nie? Nie zostało.
Polskiej gry, żeby polskie kurwy się ucieszyły i żeby na pewno kupiły ten produkt, bo tak czy siak to kupimy. Tylko naprawdę aspekty tytułu, które były niedopuszczalne w momencie, w którym wydaliście to zjebane demo jakiś czas temu i zamknijcie te jebane mordy. Nie dostaniecie
Jezu, ale ostry jest tu gniazdo nostalgii.
pochwały za każdy jeden mały feature,
Nie, playable teaser się nie liczy. To już wiele razy było tłumaczone, że czas poświęcony na playable teaser się nie liczy.
który wprowadzacie. Za każdą jedną małą zmianę. Chcemy dostać ok produkt. W tym momencie ok. Chcieliśmy dostać przezajebisty, chcieliśmy dostać to, co kiedyś. Takie emocje chcieliśmy dostać.
Na kanale C D Action Basen twierdzi, że robią nowy system walki w Gothic Remake, spróbowali nowej walki bronią dwuręczną i było spoko. Weź no tam dwa lata temu też yy, dziennikarze twierdzili, że oni spróbowali tego Gothica, zanim my mieliśmy możliwość zagrania w to i było spoko, nie? To jest, to jest taka kwestia. Ja chcę to zobaczyć, nie? Na żywo. Poza tym no dużo osób miało możliwość ogrania tego Gothica w trakcie P G A, no i wcale ta walka nie jest jakaś lepsza z y, ich zeznań.
Wy już obniżyliście sobie tą poprzeczkę do minimum. I tak czy siak będziemy ucieszeni, że dostajemy cokolwiek z tego świata. A z tego co widać, oczekujecie pochwały za każdy jeden mały feature. No do cholery. Po co pokazaliście to drugie jebane demo na tym P G A? Żeby się pochwalić tym systemem walki broni dwuręcznej. Bo ona podobno nie ssie kutasa. No niesamowite. I tak wiem, ja sobie robię krzywdę, klikając w tego typu materiały. I pewnie nie tylko ja w nie klikam, bo w momencie, w którym ich jest pięćdziesiąt tysięcy, to najwyraźniej to się sprzedaje. Więc pewnie nie tylko ja mam ten problem. Ale ja klikając w te materiały, ja nie oczekuję, że ja dostanę informację na temat pierdolonego narratora w ramach loadingów. Ja oczekuję, że dostanę informację, że ej, gra wygląda tak, jakby wreszcie się za nią wzięli, jakby wreszcie ktoś popracował troszkę. Ktoś,
Ale ja w remake'u najbardziej nie rozumiem tego, czemu oni w ogóle zmieniają tę animację ataku. Nikt nie miałby z tym problemu, jak oni by zostawili, zostawili stare animacje ataku. W sensie na podstawie tych starych dorzuciliby tam wiadomo nowe klatki animacji, ale nadal by to działało na tym samym szkielecie, żeby mieć ten feeling, który był wcześniej. Ja, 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 ja tego nie rozumiem. Przecież wcześniej walka też każdy mówi, że była spoko, tylko nikt tego nie rozumie, bo była nierozwinięta w pełni. I teraz się okazuje, że walka jest spoko, ale tylko two-handem, bo two-hand został poprawiony. No to pokażcie to, że został poprawiony. Jak został poprawiony, to niech wrzucą jakiś update. Nasz nowy pomysł na system walki w Gothicu i prezentacja animacji two-handem.
kto się na tym zna, ktoś, kto potrafi. A deweloperzy zamiast właśnie informować nas o feature'ach, które absolutnie nie mają znaczenia, na przykład zamknęli mordy i skupili się na tym, żeby poprawić strefę gameplayową i żeby zachować klimat oryginału. Żeby ten tytuł po prostu mógł gdzieś stanąć obok tego Gothica jedynki i dwójki.
Oczywiście podzielcie się w komentarzach, czy też tak macie, czy też macie tego dość, czy ja się po prostu mylę i jestem zjebany. Zobaczymy, poczytam i będzie przyjemnie. Nie zesrajcie się ze strachu. To było Gniazdo. Na razie, do następnego.
Dziękuję, Gniazdo. Bardzo miło. Bardzo miło, bardzo miło.